Wypadek samochodowy jest jednym z tych wydarzeń, których bardzo chcielibyśmy uniknąć. Nie zawsze jest to jednak od nas zależne, a takie sytuacje zdarzają się na drogach codziennie. Co zrobić, jak postępować w przypadku kolizji, a potem kontaktu z ubezpieczycielem i naprawą pojazdu? O tym dzisiaj Wam opowiem. Nazywam się Tomasz Skrzypek, jestem kierownikiem autoryzowanego serwisu blacharsko-lakierniczego Autogala przy ulicy Toruńskiej dziewięćdziesiąt w Warszawie. Zaczynamy. Ważną kwestią w temacie szkód na pojazdach jest zrozumienie, jakie mamy prawa i obowiązki, do czego zobligowany jest ubezpieczyciel, a co jest od nas wymagane. Dzięki temu wiemy, jak postępować w przypadku szkody komunikacyjnej oraz jak o niej zawiadomić uczestników procesu naprawy auta. Możemy samodzielnie zająć się zgłoszeniem szkody do towarzystwa, potem zgłoszeniem do leasingodawcy pojazdu oraz zgłoszeniem potrzeby holowania pojazdu. Możemy też zlecić wykonanie wymaganych czynności marce Volvo. Specjalnie dla użytkowników pojazdów Volvo powstała infolinia sześć sześć dwa trzysta trzysta, gdzie pracownicy call center przyjmą od Was zgłoszenie o szkodzie, zawiadomią towarzystwo ubezpieczeniowe oraz zorganizują holowanie pojazdu, jeśli jest ono wymagane. Ale od początku, co zrobić tuż po zdarzeniu na drodze? Chwilę po kolizji na drodze powinniśmy sprawdzić, czy żadna z osób biorących w niej udział nie doznała obrażeń. Jeżeli tak, to musimy niezwłocznie zawiadomić pogotowie i policję. W takim przypadku nie można przestawiać pojazdów i musimy czekać na pojawienie się właściwych służb. Koniecznie też trzeba oznaczyć miejsce kolizji, na przykład poprzez wystawienie trójkąta ostrzegawczego, by inni użytkownicy drogi nie spowodowali większych uszkodzeń. Jeśli nikomu się natomiast nic nie stało, powinniśmy przeparkować nasz pojazd tak, aby nie przeszkadzać w ruchu drogowym, na przykład przesunąć pojazd na pobocze, pobliski parking, czy też po prostu przytulić się do jednej krawędzi jezdni, by umożliwić innym przejazd, a jednocześnie uniknąć powiększenia szkód na naszym pojeździe. Gdy pojazdy są już w bezpiecznym miejscu. Kiedy pojazdy biorące udział w zdarzeniu zostały usunięte z jezdni, powinniśmy spisać oświadczenie. Pierwszym etapem jest ustalenie sprawcy kolizji. W niektórych wypadkach jest to jednoznaczne, bo wiąże się z naruszeniem zasad ruchu drogowego lub po prostu jedna ze stron bierze winę na siebie. Kiedy jednak żadna ze stron nie przyznaje się do winy, jedynym rozwiązaniem jest wezwanie policji, która spór rozsądzi. Wzywając policję, musimy mieć świadomość, że oprócz orzeczenia sprawcy wypadku, może ona także wypisać mandat za wykroczenie. Wzór oświadczenia sprawcy wypadku powinniśmy mieć zawsze w samochodzie, żeby w razie potrzeby móc z niego skorzystać i mieć pewność, że nie zapomnieliśmy o żadnym ważnym punkcie. Muszą się w nim znaleźć dane osobowe kierowców wraz z numerem i datą ważności prawa jazdy oraz informacje o polisie O C i samochodzie.
Musimy też opisać, w jaki sposób doszło do kolizji oraz opisać uszkodzenia, jakie doznały pojazdy. W takiej sytuacji warto zrobić zdjęcia z miejsca zdarzenia, na których będą widoczne wyrządzone szkody. Oświadczenie można spisać na zwykłej kartce papieru, ale polecam wykorzystać druk przekazywany przez doradców Volvo każdemu klientowi odwiedzającemu nasz serwis. Mamy wtedy pewność, że nie zapomnimy o istotnych punktach takiego oświadczenia. Gdy już mamy oświadczenie lub otrzymamy notatkę z policji. Kolejnym krokiem jest poinformowanie swojego ubezpieczyciela o zaistniałej sytuacji, czy też ubezpieczyciela sprawcy kolizji i ewentualnie poinformowanie leasingodawcy waszego pojazdu. Co dalej, gdy już zgłosimy szkodę ubezpieczycielowi? Jeśli wybierzecie drogę osobistego kontaktu z ubezpieczycielem i leasingodawcą, pamiętajcie, że jako poszkodowani macie prawo wyboru warsztatu, w którym zostanie wykonana naprawa waszego pojazdu, na przykład autoryzowany serwis Volvo. Wszelkie obietnice od innych dostawców usług blacharskich, na przykład holowania pojazdu z miejsca zdarzenia, udostępnienia pojazdu zastępczego na czas tej naprawy, czy też priorytetową naprawę pojazdu, e, macie również oferowane przez autoryzowane serwisy Volvo. Autoryzowany serwis przywraca nie tylko wygląd auta sprzed szkody, ale też kładzie nacisk na przywrócenie cech odpowiadających za Wasze bezpieczeństwo. Można też inaczej. Alternatywą dla wykonania tych czynności jest pierwszy kontakt z call center Volvo pod numerem sześć sześć dwa trzysta trzysta. Pracownicy call center Volvo przyjmą od Was zgłoszenie o szkodzie, zawiadomią towarzystwo ubezpieczeniowe i zorganizują holowanie pojazdu, jeśli takie jest wymagane. Do Was należeć będzie jedynie udzielenie odpowiedzi na pytania doradcy call center i wybór autoryzowanego serwisu, który przeprowadzi Was przez proces naprawy pojazdu. Takie rozwiązanie jest bardzo wygodne, oszczędza Wam czas i pozwala uniknąć stresu związanego z ubieganiem się o wypłatę odszkodowania od ubezpieczyciela. Ja zachęcam Was do wskazania na infolinii naszej autoryzowanej stacji blacharsko-lakierniczej Autogala przy ulicy Toruńskiej dziewięćdziesiąt w Warszawie jako warsztatu likwidującego zgłoszoną szkodę. Pomożemy Wam we wszystkich formalnościach związanych z naprawą pojazdu, ubieganiem się o odszkodowanie, a nawet, jeśli jest takie Wasze życzenie, będziemy mogli całkowicie przyjąć kontakt ze wszystkimi uczestnikami procesu, tak by Wasza rola ograniczała się jedynie do podpisania niezbędnej dokumentacji i odebrania naprawionego i sprawnego pojazdu po szkodzie.
W każdym z wymienionych wariantów należy pamiętać, że cała procedura wymaga pilnowania terminów. Na zgłoszenie szkody z polisy O C mamy nawet trzy lata. Od złożenia zaświadczenia o zaistniałej kolizji i dostarczenia wszystkich dokumentów ubezpieczyciel ma trzydzieści dni na wypłacenie należnych nam pieniędzy. Należy mieć jednak na uwadze to, że zawsze mogą pojawić się prośby o dodatkowe wyjaśnienia okoliczności zdarzenia, dlatego nie powinniśmy zwlekać z tak ważnymi sprawami. Znacznie krótszy czas ma się w przypadku szkody z polisy autokasko. Zależy on głównie od firmy ubezpieczeniowej, ale maksymalnie wynosi siedem dni. Co dalej? Firmy ubezpieczeniowe proponują dwa rozwiązania dotyczące naprawy samochodu. Jedną z dróg likwidacji szkody jest tradycyjna wypłata odszkodowania po oszacowaniu wartości szkody przez firmę ubezpieczeniową. Drugą opcją jest naprawa samochodu w warsztacie, który poleca firma ubezpieczeniowa. Jeżeli jest to warsztat nieautoryzowany, to zazwyczaj naprawa Waszego pojazdu jest wykonywana wizualnie dobrze, lecz nie mamy pewności, czy zostały przywrócone wszystkie cechy fizyczne pojazdu gwarantujące przywrócenie Waszego bezpieczeństwa w pojeździe takiego, jakie gwarantował producent pojazdu przed szkodą. Dzieje się tak zazwyczaj nie z braku chęci wykonania dobrej naprawy przez warsztat nieautoryzowany, tylko z ograniczonego dostępu do technologii napraw, według której naprawa każdego elementu pojazdu musi być wykonana. Począwszy od dobrego określenia stopnia uszkodzenia przez fizyczną naprawę lub wymianę części, odpowiednie zabezpieczenie naprawionej czy wymienionej części, a zakończywszy na lakierowaniu i wyczyszczeniu pojazdu po naprawie. Proponuję Wam wybór autoryzowanego serwisu blacharsko-lakierniczego Volvo Autogala przy ulicy Toruńskiej dziewięćdziesiąt. Zyskujecie nie tylko wizualnie dobrze naprawiony pojazd, ale i całkowicie sprawne technicznie auto. Bezpieczne jak przed szkodą. Co więcej, na wymienione w naprawie części uzyskujecie dożywotnią gwarancję Volvo, czyli produkt, którego nie uzyskacie gdziekolwiek indziej niż tylko w autoryzowanym serwisie blacharsko-lakierniczym. O dożywotniej gwarancji na części opowiadamy w innym filmie, do którego link znajdziecie w opisie. Wracając do tematu szkody, wybór autoryzowanego serwisu jest opcją bezgotówkową i nie wymaga od Was żadnych dodatkowych działań. Podsumowując temat. Kolizje czy stłuczki zdarzają się na drodze bardzo często, więc powinniśmy zachować spokój i po kolei podjąć wyżej wymienione kroki. Dzięki znajomości naszych praw i obowiązków względem ubezpieczyciela mamy pewność, że nie zostaniemy oszukani i dopełnimy niezbędnych formalności.
Zachęcam do korzystania ze specjalnego programu likwidacji szkód komunikacyjnych stworzonego przez Volvo dla użytkowników Volvo, jakim jest Call Center Volvo sześć sześć dwa trzysta trzysta, a także wyboru naszego serwisu, który profesjonalnie i bezboleśnie przeprowadzi Was przez cały proces naprawy samochodu. Dziękuję za uwagę, do zobaczenia.